Słuchajcie, spódnica. Przepiękna spódnica. Jakość wykonania jest po prostu obłędna. Karolinko, przejdź do przodu tak, żeby pani widziały, jak ta spódnica płynie. Kochane, powiem tak, jak oglądałyście, a na pewno oglądałyście bardzo dawno temu film, na którym coś mi tutaj się, przepraszam, odrzucam. Jaka cena spódnicy? No tu pani Marto, niestety nie mam dobrych wiadomości. Cena jest tak jak obłędna spódnica, tak obłędna cena. Spódnica wykonana jest podwójnie. Tu jest jedwab, tu jest wszyty jedwab. W spód spódnicy, dlatego jak ona idzie, to nie mamy czegoś takiego jak spód materiału. Prawda, Karolina, widziałaś na pewno takie spódniczki, przód długi, tył krótki, idzie dziewczyna, a tutaj jakieś takie coś niedokończone. Tutaj precyzyjnie dokończony jest każdy szczegół. Spódnica jest też z dwóch części. Piękne złote guziki. Tak jak to w Babilonie. No i ta długość. I ta długość w tego typu spódnicach, sukienkach, oczywiście z przodu długich, ale sam fason, sama ciężkość, to było moje kochane, jak pamiętacie, Scarlett. Scarlett O'Hara nosiła tego typu szerokie, wielkie spódnice. Jestem naprawdę tak podniecona tą spódnicą, bo jest ona po prostu obłędna. Nie pokazuj mi, ile ona kosztuje, bo ta zielona będzie moja. Mam nadzieję, że trzynastkę dostaniesz. <laughs>
Nie mam tylu nerek.
Spódnica, Batka, jaka cena spódnicy?
Nie mam tylu nerek.
1950.
Cena tej spódnicy, moje kochane, 1950.
Moja emerytura.
1950 cena tej spódnicy jest naprawdę obłędna. Uwierzcie mi, ona jest piękna na zdjęciach, ale kiedy dotkniecie tą tkaninę, samo wykonanie, wykończenie i to, jak się w niej wygląda, bo Karolina ma 36. Ja mam dużo więcej w pasie i leży tak samo. Oczywiście tu muszą być pięknie opalone nogi, ale no to jest, dla mnie to jest naprawdę majstersztyk. To jest piękne. Przepiękna koszula, tak jak mówię, nie musicie, panie, iść w tego typu koszulę. Możecie ubrać piękne koronkowe body, piękny koronkowy top. Tak, ona jest miliony warta. I ona też, ja nie ukrywam, że ona ma swoją cenę. Dlatego też jest jedna w tym kolorze. W przyszłym tygodniu dojedzie do nas jeszcze kolor zieleni połączony z żółcią i limonką. Uwierzcie mi, też obłędna. Będą tylko dwie sztuki.